O nie.
Chce zachęcić ludzi, żeby dawali mu hajs za jego chujowe grafiki.
O nie.
Teraz z ciebie bekę będę cisnął.
O nie.
Więc powiem ci tak, lepiej spierdalaj ode mnie, bo naprawdę się to dla ciebie dobrze nie skończy.
Cześć, tu ja Świstak i mamy dzisiaj dość nietypowy odcinek, ponieważ mamy pierwszą <laughs> dramę. Tak, mamy dramę. Ten odcinek jest, od razu mówię, odpowiedzią na filmy pana Abexte123, który mnie okradł. Tak. <laughs> Zapytacie się pewnie, Świstak, jak taki dzieciak mógł cię okraść? Już wam mówię. A więc dzisiaj rano napisał do mnie Rizard. To jest ten gość, którego macie pierwszy link w opisie. Napisał do mnie, że ktoś ukradł jego stary awatar. Tak jakby co ja go robiłem. Napisałem temu złodziejowi, że ma zmienić awatar albo zgłoszę mu kanał za prawa autorskie, czyli panu Abexte123. I wszystko mogłoby się na tym skończyć, wszyscy by byli szczęśliwi, ale nasz niedorozwinięty kolega powiedział:
Nie rozumiem tego troszkę, ponieważ nic nie kradnę. Nikomu nic nie ukradłem.
No okej. W ciągu godziny od mojej ostatniej wiadomości do pana Abexte123 dodał on na swój kanał dwa filmy. Jeden z nich miał skradzioną miniaturkę od zebo.pl. No i jak można się tu domyśleć, jest już, no macie tutaj pokazane, tak, miniaturka Zebo, miniaturka Abexte. Nie wiem, co tu wiele mówić. Jak ukradł też to w filmie, w którym mówi, że nie kradnie. No to sami wiecie. Nasz kolega powiedział także na swoich filmach, że kopiuje content od Wojana, Paliona i innych youtuberów, którzy nagrywają Minecrafta.
Minecrafta nagrywasz, super, ten content od Wojana, od Paliona, od Kati se ściągasz. Ty możesz nawet ode mnie content ściągać. Nic, zero pomysłów na jego kanale.
Gdzie ty na moim kanale widzisz Minecrafta? Powiedział też, że moje subskrypcje to kupione boty.
98 subskrypcji, 80 subskrypcji kupione. Jedna od mamusi, druga od tatusia, trzecia od babuni, czwarta od dziadziusia, piąta z konta multiplayer, szósta od cioci, siódma od wujka, a ósma od kuzyna. Tak to wygląda u grafika Świstaka.
Słuchaj, nie kupiłem żadnej subskrypcji. Jeżeli chcesz, możesz popatrzeć na komentarze. Tam są ludzie z kanałami na ty. To nie są moi rodzice, kuzynowie ani dziadek. <laughs> Okej? Powiedziałeś też, że nikt nie będzie kupował moich grafik.
Sobie pan grafik Świstak myśli, że ktoś będzie chciał korzystać z jego usług grafikowych. Oj, na pewno nie, panie grafik Świstak.
Nie no, wcale przecież nikt z tych osób nie ma ode mnie grafiki. Na koniec chciałbym jeszcze dodać, że nie mogę się doczekać jutra, <laughs> ponieważ nasz łomny kolega powiedział, że...
Także co? Ja jutro nagrywam disa o 18 na grafika Świstaka.
Podsumowując, dzięki za darmowy content i widzimy się w kolejnym odcinku.